Siemaneczko, kolejny film tutaj z pracy przy drzwiach. Kupiłeś przyczepę pneumatyczną? No mam kupioną. John Deere jeździ. Co z nową przyczepą? Nic, nie kipruje na jeden siłownik. Czeko na remont. W zimie będzie remontowano. Czekaj, idzie to zrobić tak jakoś, żeby... O, tak. Większe koment-, większe literki były. Ustawimy sobie tu telefon, żebyście coś widzieli. Ja będę miał czytać, odpowiadać. Dobra, taki Q and A właściwie odcinek, bo... O, tak. I tak. W sumie to tak pochytać se i dopasować dopiero. Tylko najlepiej by tu było coś podłożyć. Kukurydza też tu nie pomaga. Co tam? Są pytania? Nie ma pytań. Słońce wychodzi, także może nawet dzisiaj się uda do stodoły tam przyspawać te mocowania, tak. I jeszcze to, to tu. I już całość wisi, dobra. I po kolei każdy róg se pojademy. Powoli będziemy, będziemy działać. Tak by to było. Dupniemy to w środek. Trochę tak. Pasuje. Nie musi być idealnie równo, bo to będzie brama podwieszona. Także będzie wisieć, to będzie gitara. Patrz, tu też ideał. Jest bardzo elegancko. Tylko jeszcze ta przekątność sprawdzamy i w razie czego ciut się poprawi. Tylko idę poszukać tej miary, ja coś ta miara przewalił. Co tworzy? No i brakło mi materiału. Tutaj ma być ta pleksa. Brakło mi na jedna sprzeczka. Także dupa, stoimy. I muszę zajechać kupić w poniedziałek. Także dzisiaj to tyle. Dzisiaj jest sobota. Dzisiaj już nic więcej nie zdziałam. Jak to kupię, no to muszę zrobić jeszcze takie kółeczka na górę tutaj. No i przypasować tam i wiercić już w sumie kątowniki do ściany. No i to będzie tyle. Gotowe. Wieszać, czekać na blacha i przykręcić blacha. Blacha będziemy kręcić tam, żeby dopasować sobie poziom właśnie tutaj podłogi, poziom betonów. Także to tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Trzymcie się. Na razie, cześć. Nie było czasu nagrywać, powiem szczerze, ale drzwi wiszą, wrota wiszą, wrota, nie wiem, czy tak się godo jeszcze.
Zrobię to na kątowniku. Uznałem, że to będzie do mnie najprościejsze. Pisaliście, że to prościej jest zrobić na profilu. No nie wiem, do mnie było zrobić po prostu prościej na kątowniku. Z tego względu, że... To zamknę. Z tego względu, że e, sąsiad tutaj dotoczyłem kółeczka do tego. I patrzcie, wszystko się... O, ciul, skąd tam woda? Skąd tam woda się wzięła? Hmm. Dziwne. Dobra, mniejsza z tym. Mniejsza z tym, skądś tam woda się wzięła. Może z dachu przeciekło. Hmm, trzeba by to tam sprawdzić. No i tak, wrota się będą otwierać aż dotąd, do tego słupka. Tutaj jest taki ogranicznik, bo tu dziadek ma powieszoną koca zawsze. Yy, na górze panele, na dole blacha. Jeszcze muszę pomyśleć, jakieś zamknięcie tutaj zrobić. To coś tutaj pokombinujemy tutaj, żeby było takie, takie uszko, żeby ta, to się po prostu blokowało, że jak przyjdzie wiatr, że nie będzie tym szarpał. Bo na pewno, na pewno będą, e, będzie wioć i na pewno będzie próbowało tym szarpać. Z dołu przygotowałem sobie takie gumy do uszczelnienia. E, przykręcimy po prostu tutaj zwykło, zwykły kawałek gumy. Jedynie, że ten beton jest nierówny. Myślałem, jak tutaj wyciąć. Wyciąć taki pasek, żeby ta guma się tak nie, nie gięła. Bo jak się guma osztrabuje, to też będzie problem z otwarciem tych drzwi. Ale to, to później. Na razie zrobimy... Na razie co? No na razie nic, bo muszę pojechać po blacha. Znaczy na razie nic nie będziemy robić. Ale jak już będzie tutaj panele u góry, jak już będzie wszystko, no to od razu biera traktor, wyrywamy te stare drzwi i, i zostaną już tylko nowe. Od razu ta stodoła dostanie takiego innego wyglądu. No i stwierdziłem, jak już robimy te drzwi, no to zrobimy jeszcze tutaj, kaj stoi John Deere. <clears throat> Bo teraz jak on tak stoi, no teraz przeszkadza mu tur, ale jeśli bych wjechał przodem tam, przodem tam, tura podniósł do góry, nad rozsiewacz, no to cały John Deere się tutaj schowie. Zamykając brama, patrzcie tutaj, no jest jeszcze z dziesięć centymetrów zapasu, także idealne miejsce by to było na niego. I myślę, że, że tak to zrobimy, żeby po prostu dało się zamknąć ta część, już nie będzie śnieg podwiewał, nie będzie tu padało, bo tak, no to to jest trochę źle pomyślane, ta wiata powinna mieć dach wypuszczony tak, a nie tak, bo to jest trochę za mało i kapie tutaj. No i tutaj będą drzwi standardowe, otwierane tak jak tutaj, zrównamy ich wysokością z tymi drzwiami, obniżymy trochę ta wiata, że tak powiem.
A tutaj, tutaj też bym chciał zrobić drzwi, ale to już w przyszłości, nie w tym roku. E, tutaj drzwi przesuwne. Tu jest y, ściana, wjazd właściwie czterometrowy, tu jest trzymetrowy. I drzwi miałyby być przesuwne, czyli przesuwają się tylko trzy metry. trzy metry, no to połówka będzie na zawiasie. trzy metry i metr na zawiasie, coś takiego. Że, że będzie się dało otworzyć tutaj na przykład metr tylko, a trzy metry przesunąć tam, no i będzie całe światło, światło bramy. Bo tutaj już mam maszyny pochowane, tak jak było na filmie. Eee, także, także tyle, no. Takie moje plany, żeby to cały czas coś modernizować, cały czas coś robić, cały czas inwestować nieduże pieniądze. Pisaliście jakieś tam bramy harmonijkowe, coś tam, coś tam. No mi nie zależy, żeby ta brama była nie wiadomo jaką, mi zależy, żeby ta brama była tanio i praktyczna. E, jakoś tam brama, co do góry się podnosi, no nie ma możliwości, bo opryskiwacz jest przy samym dachu, także ona by się nie podniosła. I druga rzecz, po co mi coś takiego? Po co? To nie jest jakaś hala za pół miliona, że drzwi muszą być za pięć tysięcy. To jest po prostu zwykła wiata i drzwi zrobimy za tysiąc złotych. No te drzwi mi wyszły dokładnie, już wam gadam. Materiał na to wyszł e, około trzysta pięćdziesiąt złotych. Profile. E, poliwęglan ze sto pięćdziesiąt. No to powiedzmy dwieście złotych, bo teraz nie pamiętam. E, nie tylko profile, bo jeszcze kątownik na górę. Mm, do tego blacha. Blacha sto trzydzieści złotych arkusz. Potrzebne są cztery arkuche, arkusze. Czyli w tysiącu złotych spokojnie się mieszcza za takie drzwi. Można by zrobić jeszcze tańsze, bez tego poliwęglanu. No ale jednak tam chcę mieć światło, bo później ta góra, tam są te deski u góry, to też będzie wywalone, żeby przyczepa można kiprować do, do tyłu, do góry. Dobra, tyle w tym odcinku dzisiejszym. No, dzisiejszy taki odcinek miksowany, troszkę spawania, troszkę tutaj opowiadania i, i, i tyle. No, dziękuję za uwagę. Jak ktoś jest nowy na kanale, to zostawcie suba, bo ostatnio te suby mi nie rosną, a tam do stu tysięcy już dużo nie brakuje. Także jakby ktoś tam zostawił subka, to fajnie, fajnie by było. Dzięki, na razie, hej.